Potężna modlitwa o cud. Panie Boże Wszechmogący, staję dziś przed Tobą w całej swej słabości. Potrzebuję Cię jak nigdy wcześniej. Ty, Panie, towarzyszysz mi codziennie na całej mojej drodze życiowej. Wiesz wszystko, widzisz wszystko i znasz mnie najlepiej. Wiesz, jaki ciężar leży teraz na moim sercu. Jak bardzo potrzebuję cudu w moim życiu. Ta trudna sytuacja przygniata mnie. Czuję się słaby i wiem, że bez Ciebie sobie nie poradzę. Ufam w Twoje niezmierzone miłosierdzie, w Twą niezgłębioną mądrość i w to, że opiekujesz się mną jak najlepszy ojciec, który nie pozwoli mnie skrzywdzić. Powiedziałeś, że tym, którzy pukają, będzie otworzone i że wiara tak mała, jak ziarnko gorczycy, może góry przenosić. Wierzę i błagam w imię Jezusa Chrystusa, w imię Jego cierpień, obmyj mnie z moich grzechów i zabierz ode mnie strach i to cierpienie, które stało się moim udziałem. Proszę, jeśli to jest tylko Twoją wolą, odnów mnie, spraw tę wielką zmianę w moim życiu. Przepraszam Cię za wszystko, co złe, za wszystkie grzechy, wszystkie chwile, gdy sam nie okazywałem bliźniemu miłosierdzia. Ja przebaczam dziś wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób mnie skrzywdzili. Oddaję dziś się Tobie, mój Panie. Uzdrów mnie z tego zła. Przez to czuję się otoczony. Wzmocnij mnie i napełnij siłą. Przybądź, Duchu Święty, i obdarz mnie swoimi darami. Matko Najświętsza, święty Michale Archaniele, wszyscy aniołowie i święci, módlcie się za mną i przyjdźcie mi z pomocą. Amen.